Do Waszych domów powinien już trafić październikowy numer top agrar Polska. Z okładki przebija niezwykły temat, niezwykła historia Małgorzaty Buczek z Ochotnicy Górnej na Podhalu, która nie tak dawno została pierwszą, jedną z pierwszych w Polsce certyfikowanych juhasek, a niebawem też zostanie pierwszą w Polsce bacą. Zobaczcie, jak miłość do gór w tym podhalańskim wydaniu przekłada się na rodzinny biznes. Jesteśmy w okresie zbioru kukurydzy na ziarno. Z naszych artykułów dowiecie się również, jak dobrze zarządzać plonem, szczególnie w okresie niskich cen, przetrzymać, sprzedać, na jakich warunkach, koniecznie przeczytajcie. Kto posiał rzepak, sieje zboża, powinien zaktualizować swoją wiedzę też o to, o najnowsze zalecenia co do nawożenia, ochrony, walki z chwastami, tak aby w tych trudnych warunkach jak najlepiej przygotować plantację do przyszłorocznych żniw, ale przy zachowaniu rozsądnych kosztów. W technice polecam Wam szczególnie artykuł o ciągnikach stukonnych. To w dalszym ciągu najbardziej popularny, najbardziej popularny segment mocy na naszym rynku. W ostatnich latach jednak te ciągniki zyskały bardzo dużo. Bardzo dużo na potencjale, na wyposażeniu. Wszystko po to, aby obsłużyć, jak najlepiej obsłużyć nowe maszyny, szczególnie opryskiwacze, rozsiewacze, które wymagają do współpracy w systemach rolnictwa cztery zero dwukierunkowej wymiany danych. Mnóstwo nowoczesnych systemów, terminali jest w nich zawarte. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, zajrzyjcie do środka, tam pełna oferta, przegląd parametrów i cen. W działach techniki zwierzęcej polecam Wam szczególnie materiały o inwestycjach, inwestycjach w chlewnie czy obory. W, w dziale Top Świnie pokazuję przykład gospodarstwa pana Wojtka Styburskiego, którego znacie z naszych łamów czy eventów. Tam w jego gospodarstwie powstała pierwsza w Polsce chlewnia na bazie hali łukowej. Zmieści się tam ponad czterysta świń. Co najważniejsze, obiekt ten będzie spełniał najwyższe standardy dobrostanu, o czym, co jest coraz częstszym wymogiem właśnie w tej hodowli, ale nie tylko, bo także w produkcji mleka. W produkcji mleka pokazujemy Wam oprócz szeregu przydatnych artykułów z zakresu żywienia, rozrodu czy weterynarii, pokazujemy przykład gospodarstwa Fortun Cieszymowo na Pomorzu, gdzie nie tak dawno uruchomiono jedną z największych tego typu instalacji na świecie. Mowa oczywiście o doju grupowym. W jednym obiekcie na terenie tego gospodarstwa pracuje aż dwadzieścia cztery, pracują aż dwadzieścia cztery roboty udojowe. To niebywałe, niebywała skala pozwalająca obsłużyć nawet tysiąc pięćset krów w przyszłości.
Zobaczcie, jakie są atuty doju grupowego, jak w większych gospodarstwach sprawnie wprowadzać robotyzację, nie zawsze rezygnując z tradycyjnego żywienia T M R-em i dwukrotnego czy nawet trzykrotnego doju w ciągu dnia. Serdecznie Wam polecam te artykuły. Na łamach październikowego wydania znajdziecie mnóstwo zaproszeń do listopadowego Forum Rolników i Agrobiznesu, które właśnie dwudziestego siódmego dnia listopada odbędzie się już po raz dziesiąty w Poznaniu, w Sali Ziemi, na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Przygotowaliśmy dla Was niezwykle bogaty program, dlatego zerknijcie i już teraz wejdźcie na stronę forum top agrar kropka p l, zapiszcie się, abyście mogli być uczestnikami tego największego w Polsce wydarzenia skierowanego właśnie dla rolników i agrobiznesu. Nie może Was tam zabraknąć. Serdecznie polecam i do zobaczenia.